Cześć, witam Was w kolejnym odcinku otwierania kalendarza adwentowego LEGO Harry Potter. Zapraszam. No dobra. Wczoraj y, dostałam figurkę Harry'ego. Dzisiaj? Hm. Myślę, że figurki tam nie będzie. No ale co? Nie przekonamy się, póki nie sprawdzimy, więc jedziemy. Okienko numer dwa znajduje się tutaj. No i co? <laughs> No i nic, no i otwieramy. Astrid, nie przedłużaj, to naprawdę masz jakąś manię przedłużania swoich filmów. No proszę. Okej, myślę, że przy tym będę potrzebowała tej instrukcji. Jeśli mój głos jest dziwny, to znaczy, że jestem przeziębiona, więc przepraszam. <laughs> W każdym razie to jest chyba jakiś pociąg, lokomotywa, więc no cóż. Ja to składam i widzimy się za chwilę. Okej, więc tak to wygląda. Mamy tutaj y, pociąg do Hogwartu prawdopodobnie, nawet to jest bardzo <laughs> prawdopodobne, z jednym tutaj wagonem. Elementy zapasowe to są czarne, najdrobniejsze elementy, których na moich rękawiczkach nie widać. Ok, więc jest to y, bardzo taki fajny, płaski element y, jak moneta. Y, tutaj mamy płaski element kwadratowy, y, płaski element kwadratowy ze studem oraz y, wrotkę, która służy jako koła do naszego wagonu. A wracając do tego, to wygląda to całkiem nieźle, ale za bardzo tutaj y, naszej y, lokomotywy do Hogwartu nie przypomina. W sensie, no to jest bardzo mały jakby, bardzo mała skala, ale no cóż, <laughs> w każdym razie fajny dodatek, y, można to traktować jako y, właśnie y, taką zabawkę, jako prezent. Y, w każdym razie to łączenie trochę niezbyt mi się podoba, ale dobrze sprawuje swoją funkcję, ponieważ bardzo ładnie to się tutaj obraca, więc fajnie to jest zrobione. W każdym razie lokomotywa ma tak duże koła i uważam, że lokomotywa jest zrobiona fajniej niż wagon, ponieważ wagon jest taki mega nijaki i te wrotki też niezbyt się komponują z tymi wielkimi kołami u lokomotywy.
W każdym razie całość wygląda miło i przyjemnie, więc gdzieś w tle na naszej makiecie może sobie ta lokomotywa stać, możliwe, że nawet pod choinką. Więc w sumie zestawik mi się podoba. Nie jest on jakoś specjalnie wybitny, ale może być. W sumie nie wiem, czego się spodziewałam z kalendarza adwentowego, ale niektóre prezenty mogą być naprawdę epickie. No dobra, więc ja zostawiam Harry'ego bawiącego się naszym czerwonym pociągiem. No i ja się z wami żegnam. Okej, ciekawe jest, co znajdziemy w okienku następnym. Ja bym miała całkiem sporą nadzieję na tego indyka, więc zobaczymy, czy moje marzenie się spełni. Jeśli nie, to nie, jeśli tak, to tak. No cóż, przekonamy się jutro.